I uwierzcie mi, że żaden menadżer, który kurwa faktycznie jest prawdziwym menadżerem, nie puści jej samej do parku.
A teraz właśnie jest trzecia opcja. Ona nie idzie sama. Czy myślisz, że ona wykrzesze z siebie więcej niż na cały wywiad dwa zdania, gdzie Wardęga będzie naciskał, ale ja chcę to usłyszeć od niej?
Mhm. Nikt jej tam nie puści samej, bo ludzie, oni wiedzą, że ona kurwa wtedy rozpierdoli wszystko. Zajebiście. Koszę trawę, grabię liście.
Zaje kurwa biś.
Zobacz, wiesz co, my powinniśmy chyba kiedyś kurwa nasączyć te pianki alkoholem, jak się wkurwimy, to zrobimy. O, jak to śmierdzi, Czy Wardęga zniszczy ekipę?
To tak na dobrą sprawę niszczy ekipę od środka.
Daj mi spokój!
Kim ją niszczy?
Ogólnie temat kręci się obok ekipianu ekipy, którego nie lubimy, aczkolwiek ostatnie sytuacje pokazują, że tam jest kurwa naprawdę o czym mówić.
I wiecie, czym się to różni? Bo jak zazwyczaj jest jakaś drama, to drama, moi drodzy, wybucha na zasadzie drama, a tutaj jest drama, a później brud kolejny, brud kolejny, brud, brud, większa troszkę, troszkę i to się cały czas ten sznur kurwa ciągnie.
Brud, mniejsza drama, dramian dramianu, ekipianu.
I wiecie co?
To jest ogólnie bardzo dobry Wataha. Jest bardzo dobrym kanałem commentary z tego względu, iż wywleka naprawdę wszystkie brudy i jakie wywleka, to bez żadnego zmiłu, bez żadnego przeproś.
Tak.
Obecnie mówi się, że umarł król, niech żyje król i chodzi tutaj a propos Gargamela, który się trzyma z ekipą. On nic tego tematu nie poruszał, bo się z nimi trzyma.
I wiecie co?
Gargamel też nagra raz na pół roku, raz na rok i se tak działa.
I wiecie co? I ja w sumie jak był hype na Gargamela, ja do niego nic nie miałem, był spoko, ale ja wiedziałem, że prędzej czy później coś z nim wyjdzie.
Fajnie się montuje. No i wyszło tak, że
Bo bierzcie pod uwagę, że nie jesteście święci, my też nie jesteśmy święci.
nikt nie jest święty.
Nikt nie jest święty, tylko że Gargamel akurat strugał takiego, który kurwa niszczył każdego, ale on sam nie był do ruszenia.
Nie do ruszenia.
No nie do końca, bo w tym momencie na tej dramie traci też Gargamel.
A z tego względu, że jak się trzyma, bo był ten roast Friza i też był Gargamel i był ktoś tam z Big Brosów, z Wojtek z Big Bros, kurwa.
Tak. Tak.
No to wiadomo, oni sobie gdzieś tam razem byli. No i był też Gimper, oni się tam trzymają w tej swojej kupce, ekipce. No to wiadomo jest, że kolegi się nie rusza, co nie?
Tak.
Zresztą sami nie jesteśmy pod tym względem święci, co nie?
Tak. Wardęga kurwa dawał bardzo dużo znaków ekipie, a tak naprawdę Wersow.
Ogólnie też nie było to tajemnicą, że on, że coś na nich nagrywa, coś na nich szykuje.
Tak.
I to tak szło sobie co trochę, tego trochę ruszył, tego trochę ruszył, tego trochę ruszył. I nagle kurwa powstał temat, który pokazywał hipokryzję całej ekipy, gdzie nawet na Wtedy Nowciak coś spierdolił, gdzie on zazwyczaj nic nie spierdolił.
Tak. Przeprosiny ekipy nie były przeprosinami, były szrotem, syfem, gównem. I w tym momencie ekipa jest w kropce, a ja wam powiem dlaczego. Bo oni nie nagrają na 100% już drugiego takiego filmu, a cały czas jest atak na Weronikę.
Bo nawet jak nagrali ten film, nagle się okazało, że no dobra, ty pierdolisz głupoty, ty pierdolisz głupoty, ale Weronika Sowa, a ty już pierdolisz takie głupoty.
No ja pierdolę.
Jedyną możliwością jest to, co psiakobus ten, tak to się nazywało psiakobus.
Tak, psiakobus. Ale tu jest pewien problem.
I tutaj jest haczyk, tylko zazwyczaj haczyk masz z jednej strony. Nie zawsze, bo jest też haczyk, który jest taki rozgałęziony troszkę, to znaczy, no wiadomo.
Tak.
No i tutaj z której strony nie ugryziesz, z tej strony się skaleczysz.
Tak, z tego względu, że jeżeli Weroniczka nie, no to...
Stwierdzi, że nie, no to wiadomo, że dziewczyno się boisz, twój PR spada, oczywiście ty i tak będziesz miała swoje zasięgi.
<laughs> A wtedy Wardęga jej dopierdoli.
Ale jak pójdziemy, zgodzi się.
Godzi się.
I dajmy sobie trzy elementy.
Tak.
Tak, to był pierwszy. Drugi, zgodzi się. Idzie tam i ona jest niszczona. Ona jest kompletnie niszczona pytaniami, wychodzi zapłakana, zaryczana, obrzygana, obsrana. Ogólnie też to jest tak, że drużyna jest tak silna, jak jej najsłabsze ogniwo. A w tym wypadku...
Wersow. Wersow. I uwierzcie mi, że żaden menadżer, który kurwa faktycznie jest prawdziwym menadżerem, nie puści jej samej do parku.
A teraz właśnie jest trzecia opcja. Ona nie idzie sama.
Tak.
Czy myślisz, że ona wykrzesze z siebie więcej niż na cały wywiad dwa zdania, gdzie Wardęga będzie naciskał, ale ja chcę to usłyszeć od niej?
Mhm. Nikt jej tam nie puści samej, bo ludzie, oni wiedzą, że ona kurwa wtedy rozpierdoli wszystko.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Kurwa, no. Ostatnio nawet o tym rozmawialiśmy. Stary, jesteś, kurwa, czołową gwiazdą YouTube'a.
No.
Ale twoja dziewczyna niszczy praktycznie wszystko, co zbudowałeś.
Wszystko.
Wszystko. Cały twój misterny plan. To, że
Wszystko, co budowałeś, pieniędzy kupę.
pieniędzy, to, że twoja wejście na giełdę, twoje się trochę posrało przez to wszystko.
Tak.
Ja rozumiem, masz jakiś plan awaryjny i tak dalej, ale ludzie postrzegają, że twoja dziewczyna niszczy ci wszystko. Ale już ma fajne cycuchy zrobione, więc raczej ten Karolek jej tak nie zostawi.
Tak.
Poza tym gotuje mu dobre spaghetti.
Nie lubi spaghetti.
Nie lubię spaghetti, kurwa.
Nie. To nie jest koniec i będą kolejne brudy. A teraz pomówmy kurwa o logu.
No i wtedy Nitrozyniak do mnie mówi, ej, kurwa, to weź ty kup to logo. Tak sobie wróciłem i sobie myślę, co ja będę mógł zrobić, jak kupię to logo? Że co, usunę filmy Weroniki? No jakbym usunął filmy Weroniki, no to ona by mogła je przywrócić, bo by po prostu wyblurowała tylko, bo to nawet jak jest film wrzucony do YouTube'a, to można wyblurować. By wyblurowała i by odzyskała te filmy. Gdybym coś takiego zrobił, taki ruch, że kasuję jej kanał, no to bym był oskarżany, że kurwa Wardęga, ty niszczysz ludzi.
Puściły ten materiał, my już o tym gadaliśmy.
Mhm.
I się okazuje, że mieliśmy trochę racji, tylko my to gadaliśmy między sobą, poza nagraniem, tak wieczorem sobie siedliśmy i gadamy o tym temacie, że Wardęga może mieć prawa wykupione, wsteczne nawet prawa do tego zdjęcia.
Trochę racji.
Może on czeka na dobry moment, może czeka na psiakobusa.
Tak. Tak.
I tutaj jest tak, że może też żądać jakiejś sumy pieniędzy. Oczywiście, ponieważ że ekipa się chwali swoimi wyczynowymi, kurwa, zarobkami, tylko że wtedy by kupili to logo, a nie cwaniakowali, bo a tu przyoszczędzę 1000, tu przyoszczędzę 100, 200, kurwa, ta Shutterstock.
No tak. No to Shutterstock!
Jedyne, co wtedy wykminiłem, no to, że mógłbym koszulki robić. Że na przykład z tym emblematem sowy, albo tutaj na karku, tak jak ona ma, nie? Żeby były takie koszulki. I powiem wam tak, wtedy ona już nie używała tego loga. W tym momencie rozmowy są prowadzone, ja gadam z tym francuskim artystą, ale jeśli się dogadamy, no to będę miał licencję od teraz.
Ekipa jest w dosyć dużej kropce.
Przynajmniej chwilowej kropce, bo to nie jest kropka, z której nie wyjdziesz, co nie?
Wyjdą, oni wyjdą, tylko pytanie, jak wyjdą?
Z twarzą troszkę taką... Znaczy będą się uśmiechali do tych swoich sztucznych nagrań, bo oczywiście zostało podkreślone w internecie, iż oni już nie nagrywają takiej szczerej przyjaźni, jaka była na początku czegoś, czego brakowało w teamie X, tylko to już jest kurwa sztuczne.
Te.
Nie wiem, co ekipa tam zaproponowała, ale wydaje mi się, że tam będzie jakiś proces. Bo tak jak wam mówię, połączenie Francuza i artysty, no to tak średnio. Na pewno oni mu mydlą oczy, bo oni mu piszą, że używali 2 lata temu, że bardzo przepraszają, że nie mieli złych zamiarów, że oj, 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 bardzo przepraszamy.
Internauci mają zdania podzielone, ale zobaczyłem jedną w sumie taką rzecz, która <laughs> tak mnie trochę zaintrygowała, bo zobacz, że generalnie ci, co nie lubią ekipę po tej dramie itp.
No, zgadza się.
Itd. Piszą otwarcie, kurwa, bo na ekipę teraz jest też trochę hejtu, piszą otwarcie, ekipa kurwa to, ekipa zjeba, ekipa tamto. A te małe kurwa gnojki lat 11, które są za ekipą, oni nie piszą tego w komentarzach, bo wiedzą, że ich tam ludzie zjedzą, więc wypisują na przykład do Wardęgi, wyzywając go, kurwa.
Ja mu złożyłem ofertę i na tego wilka, i na tą sowę. Ale od razu ja mówię, nawet jak mi się uda dopiąć tą finalnie, to ja tylko to robię, żeby sobie wypuścić koszulki.
Kanał Commentary trudni się tym, że ciśnie po ludziach, a ekipa trudni się idiotyzmem swoich fanów. On musi to robić, kurwa, żeby mieć o czym nagrywać. Po prostu lubi wywlekać brudy innych osób.
Mhm.
I to nie jest to, że ty zazdrościsz ekipie ich zasięgów.
Mieć pretensje do kanału komentarii, że wyciąga brudy, to tak jak mieć pretensje do psa, wypierdolić mu lepę w pysk.
No, czy ja wiem?
Kurwa, dlaczego ty psem jesteś?
Więc kanał komentarzy.
Idiotyzm, ale no czego wymagać od albo młodych osób, które za bardzo nie mają ukształtowanego silnego światopoglądu, co nie?
Tak.
Wiele rzeczy nie jest wyjaśnionych im w 100%, tylko ich idol jest zagrożony, więc trzeba naszczekać, bez sensu naszczekać.
Tak.
Wiemy, że Weronika coś jeszcze ukradła. I nikt nie wie, o co chodzi.
Tak.
Jedyne, co mi się nie podoba w Weronice, to, że została przyłapana na kradzieży, a tego samego dnia wrzuca uśmiechnięte Instastory, że kochani, zapraszam was na nowy odcinek na moim kanale. Tak jakby to miała to w dupie, jakby totalnie to po niej spływało.
Umówmy się, że nie wymagajmy od osoby, która kurwa reklamuje dla dziesięciolatków Blacka, energetyk, że...
Ciekawe, co to jest. A właśnie, bo się mają brać za energetyki tak samo, no bo już lody były, trzeba polecieć level wyżej, energetyki.
Mhm.
Oczywiście te same kaszojady, które się pchały do żabek, takie kaszojady też będą leciały po te energetyki.
Tak.
Zapraszamy do dyskusji.
Do widzenia.
Cześć.